Zenfone. Na pewno wiele na temat tego urządzenia słyszeliście. Sam Asus każe nam czekać na jego premierę w Polsce no już dość długo, bo kilka miesięcy. Jego premiera światowa miała miejsce w Barcelonie na targach MWC w lutym. Mamy w tym momencie wrzesień i wszystko wskazuje na to, że wreszcie sprzęt ten trafi do Polski. Dlaczego dopiero teraz? Ano dlatego, że, przynajmniej tak tłumaczy Asus, urządzenie sprzedało się w dość znacznej ilości, w sumie w takiej, której się chyba sam Asus nie spodziewał, na ich rodzimym rynku, czyli na Tajwanie. No i dopiero teraz urządzenie to może przypłynąć również do innych krajów, w tym do Polski. Czy warto było czekać? No, według mnie jak najbardziej. Urządzenie trzeba traktować przede wszystkim jako telefon, bo 6 cali tabletofon, tak nazywa się ta kategoria produktów. Aczkolwiek już po przejściu do ekranu głównego, domowego, widzimy, że mamy tu do czynienia tak naprawdę z telefonem. Nie możemy przejść do trybu poziomego. Nawet jakbym bardzo tego chciała, nie można tego zrobić. A trzeba tutaj zauważyć, że mamy włączoną automatyczny obrót ekranu. Więc traktujmy to jako telefon, duży telefon. Tu już widzicie, że zatrzymałam się chwilę na przyciskach. Same przyciski wyglądają bardzo w porządku. Zresztą bardzo ciekawie komponują się z całą resztą obudowy. Obudowa to jest wykonana bardzo ładnie, estetycznie. Może się podobać, mimo tego, że jest to plastik, aczkolwiek bardzo dobrej jakości. Natomiast same przyciski, jak widzicie, są srebrne i one nie są gładkie. Tam jest zastosowana taka tekstura, zresztą słychać, dzięki czemu urządzenie to wygląda jeszcze ciekawiej, a same przyciski mienią się w świetle. Bardzo ładnie to się prezentuje. Całość ładnie się komponuje i w ogóle sprzęt naprawdę może się podobać i może zwracać na siebie uwagę. Oczywiście jak przystało na telefon, jakoś trzeba się do środka tej obudowy dostać i mamy na lewej krawędzi taką wypustkę w obudowie, która umożliwia nam podwadzenie obudowy, a tym samym dostanie się do środka urządzenia. Zawiasy całkiem dobrze trzymają tą obudowę, dlatego trzeba użyć nieco więcej siły, aby ją zdjąć. Chyba że trzeba to zrobić sprytniej niż ja to robię, ale staram się zrobić to tak, żeby obudowa nie ucierpiała przy tym.
Więc chwilę to trwało, ale już na szczęście udało się zdjąć obudowę. I tak, przede wszystkim zacznijmy od tego, że grill głośnika, który widzimy na obudowie urządzenia, może wskazywać na to, że mamy do czynienia albo z dwoma głośnikami umieszczonymi przy dwóch różnych krawędziach urządzenia, albo z jednym dużym głośnikiem. No niestety prawda jest taka, że mamy tutaj tylko jeden głośniczek. Głośniczek, no właśnie, to jest świetne określenie, ten głośnik jest mały. Jest mono, a dźwięk wydobywający się z niego nawet na najgłośniejszym ustawieniu jest całkiem niezłej jakości, co najważniejsze czysty, aczkolwiek jest charakterystycznie metaliczny. Co prawda delikatnie, ale trzeba o tym wspomnieć. Pod obudową oczywiście znajdziemy to, co interesuje nas najbardziej, czyli akumulator, który niestety nie jest wymienialny. Umieszczony jest pod gniazdami kart. No i tu jak widzicie, no niestety mamy tylko i wyłącznie dwa gniazda, a w modelach sprzedawanych w innych krajach są trzy. Dlaczego? No dlatego, że tutaj zastosowano tylko i wyłącznie slot jeden, slot kart micro SIM, natomiast slot kart microSD jest jeden, tak jak wszędzie. Mamy tu oczywiście obiektyw aparatu i diodę doświetlającą. A na to, o czym trzeba wspomnieć, to oczywiście fakt, że karty umieszczane są na sprytny mechanizm, czyli po prostu wsuwamy, jeżeli chcemy wysunąć, odklikuje nam się ta karta. Co ważne, urządzenie po pierwsze wspiera karty o pojemności również 64 GB. Znalazłam gdzieś informację, że maksymalnie są to 32 GB, to nie jest wcale prawda. Z kolei slot kart SIM jest to slot kart micro SIM, żeby być dokładnym i dosłownym. I slot, jak widzicie, oferuje wsparcie dla kart Aero 2. W tym momencie, kiedy Aero wprowadziło captchę, no chyba nie jest to już aż tak bardzo istotne, ale mimo wszystko warto o tym wspomnieć. Założymy obudowę. Trwa to o wiele krócej niż jej zdjęcie. Jak widzicie, tu nie ma żadnych szczelin. Obudowa bardzo ładnie przylega do całej reszty sprzętu. No i jak widzicie na belce, ta karta, jak wspomniałam wcześniej, jest wykrywana przez urządzenie. A co chyba jeszcze ważniejsze, przejdziemy sobie do ustawień, wejdziemy w aplikację. No i tutaj zobaczymy na przykład taki asfalt, który na pewno da się przenieść na kartę. Widzimy tutaj, że mamy możliwość przenoszenia aplikacji gier na kartę pamięci microSD. Przy okazji, skoro już jesteśmy przy aplikacjach, spójrzmy na pamięć wewnętrzną, która standardowo w sprzedażowym egzemplarzu wynosi 16 GB. No i widzimy, że do naszej dyspozycji mamy oddanych 12 GB z kawałkiem, tam 30 jeszcze niecałe.
No i oczywiście karta SD. Sam system zajmuje niecałe 4 GB. Dotknęłam przycisków systemowych, które znajdziemy na dolnej belce, która już jest poza ekranem tak naprawdę. No i tutaj też kilka słów na temat tych przycisków. Przede wszystkim trzeba zauważyć, że one nie są podświetlane, czyli jeżeli chcemy korzystać z tego urządzenia w nocy, będziemy musieli robić to niejako po omacku, a nie jest to niemożliwe. Mamy oczywiście przyciski 3, wstecz, którego dłuższe przytrzymanie nie powoduje nic, Home, którego dłuższe przytrzymanie przychodzi do Google Now, no i oczywiście jeszcze jeden przycisk, czyli otwarte aplikacje. Dłuższe przytrzymanie można ustawić w ustawieniach i może na przykład być to zrobienie screenshota, którego normalnie robi się przy pomocy, no nie udało się w tym momencie, bo nie nacisnąłem razem, przy pomocy przycisku głośności w dół i włącznika, oczywiście trzymając to jednocześnie. Samo urządzenie działa pod kontrolą Androida w wersji 4.3 Jelly Bean, jak widać w tym momencie. Jest tu oczywiście nakładka systemowa Zen, czyli nakładka przygotowana przez Asusa. I chyba się cieszę, że nie jest to czysty Android, bo Asus tutaj bardzo fajnie spersonalizował urządzenie i wygląda to bardzo estetycznie i co najważniejsze funkcjonalne. Co ważne, urządzenie otrzyma aktualizację do Androida 4.4 KitKat, aczkolwiek kiedy to nastąpi, no niestety tego nie jestem Wam w stanie powiedzieć, bo sam producent chyba z tego co pamiętam tego nie określił. Kilka słów jeszcze na temat portu microUSB. Tu zapewne będzie Was ciekawiło, czy jest możliwość podłączenia akcesoriów peryferyjnych. No niestety nie do końca, no nie jest tak pięknie. Z tego co słyszałam, gdzieś tam się coś mówiło w sieci. Prawdopodobnie urządzenie otrzyma aktualizację, która będzie umożliwiała podłączenie chociażby pendrive'a do tego urządzenia, bo póki co niestety takiej możliwości nie ma. Po podłączeniu pendrive'a do Zenfona, no niestety ten pendrive nie jest wykrywany przez urządzenie, a szkoda. Jak widzieliście przed chwilą, mamy tutaj do dyspozycji klawiaturę pięciorzędową, czyli taką standardową jak w każdym urządzeniu Asusa. Jest ona, no jak dla mnie, wygodna, zwłaszcza w trybie poziomym. Aczkolwiek trzeba pamiętać, że w poziomym zajmuje no, ponad połowę ekranu, ponad połowę widoku ekranu. No zresztą nieco lepiej jest w pionie, no ale to wciąż nie jest to, co byśmy chcieli. Czyli najlepiej, żeby ekranu nie zasłaniało w ogóle, no ale to jest oczywiście niemożliwe. Ekran ma przekątną 6 cali, jego rozdzielczość to 1280 na 800 pikseli. No i jest o niebo lepiej niż w przypadku testowanego przeze mnie ostatnio urządzenia.
Tam to był Nexo Mobi od Navroad, który <laughs> posiadał rozdzielczość, oferował rozdzielczość ekranu wynoszącą z tego co pamiętam 960 na 540 pikseli. No i zdecydowanie tutaj widać różnicę. Te czcionki, niezależnie od tego, czy przeglądamy strony internetowe w pionie, czy w poziomie, czy też czytamy PDF-y, te czcionki są naprawdę ostre i czytelne. Co prawda wciąż nie jest to Full HD, ale nie ukrywam, że tutaj naprawdę nie ma się do czego przyczepić, jeśli chodzi o zastosowaną rozdzielczość ekranu. A skoro już o PDF-ach, no to spójrzmy, jak sobie urządzenie radzi. Tutaj naprawdę nie można mieć żadnych zastrzeżeń, strony wczytują się bardzo szybko, przechodzenie pomiędzy poszczególnymi stronami jest szybkie i płynne. No i standardowo na przybliżenie czcionek musimy chwileczkę poczekać, ale to nie jest czas, którego byśmy nie mogli poświęcić. Zresztą jest to standardowy czas. Większy plik również wczytuje się szybko, poszczególne strony, podobnie jak w przypadku mniejszego, również ładują się zadowalająco szybko. I tym, o czym warto wspomnieć w przypadku tego modelu, są właśnie dodane dodatki od Asusa w interfejsie Zen. No i zacznijmy może od ekranu blokady, bo tu już widać po ekranie blokady, co się dzieje w urządzeniu. Przede wszystkim mamy możliwość przejścia do trzech aplikacji. Możemy wyłączyć tą możliwość w ustawieniach. Nie ma możliwości zmiany tych trzech ikonek. Jeżeli byśmy chcieli na przykład bezpośrednie przejście do maila, to niestety czegoś takiego ustawić nie możemy, ale możemy na przykład przejść, niech będzie, do aparatu bezpośrednio z ekranu blokady. Na ekranie blokady mamy również widget w postaci aplikacji What's Next. Pokazuje nam wydarzenia, które mamy wpisane do kalendarza, jak również pogodę w dniu kolejnym, czyli w tym momencie jutro. Widać, że będzie częściowo słonecznie. Ekran blokady oczywiście zawiera podstawowe informacje, czyli godzinę, datę, miejsce, w którym się aktualnie znajdujemy, pogodę, oczywiście informacje o budziku, no i informacje z górnej belki systemowej, czyli data, poziom naładowania baterii z procentową informacją, jak również zasięg Wi-Fi oraz informacje o tym, że jest w tym momencie tryb z wibracjami.
Górna belka systemowa, tak jak w poprzednich urządzeniach Asusa z Zen UI, dzieli się tak naprawdę na dwie belki. Jeżeli wysuniemy ją z lewej strony, mamy wszelkiego rodzaju powiadomienia. W tym momencie, jak widać, mam informację o tym, że jest włożona zewnętrzna pamięć masowa w postaci karty microSD. Natomiast wysunięcie z prawej strony, czyli też przejście tym przyciskiem, powoduje przejście do możliwości zmiany jasności ekranu, czy to manualnej, czy to ustawienia automatyczne. Możemy również przejść bezpośrednio do ustawień wyświetlacza. Co tu jeszcze mamy? Cztery ikonki, których zmienić nie możemy, nie możemy ich stąd wyrzucić. To jest latarka. Obok latarki mamy jeszcze coś, czego nie było wcześniej, jest to nowość w przypadku urządzenia Asusa, czyli szybka możliwość wyczyszczenia pamięci, która jest w tym momencie niepotrzebnie używana. No i zyskaliśmy dzięki temu 1200 z hakiem megabajtów. Przejście do kalkulatora, jak również do aplikacji Quick Memo, która jest taką małą notatką. Mamy tu również możliwość ustawienia skrótów. Tych skrótów trzeba mieć minimum 7. Oczywiście można ich dodać więcej, bo jest do wyboru około ich chyba 15. I co ważne, możemy zmieniać ich kolejność. W zależności od tego, które ustawienia są dla nas ważniejsze, możemy ustawić tak, żeby były one pod ręką. W sumie bezpośrednio pod ręką. Dosłownie. No i mamy tutaj kilka bardzo interesujących funkcji. Przede wszystkim obsługa jedną ręką. Jak się zorientowaliście, manewrowanie kciukiem zwłaszcza po sześciocalowym ekranie wcale nie jest takie proste. Dlatego Asus stwierdził, że bardzo ciekawym rozwiązaniem będzie tutaj zaimplementowanie takiej funkcji, takiego trybu właściwie, jak tryb jednoręczny, który dostosowuje nam rozmiar ekranu do takiego małego ekranu o przekątnej albo 4,3 cala, jak widzimy w tym momencie. Manewrowanie po tym ekranie oczywiście odbywa się tak jak po normalnym sześciocalowym, aczkolwiek tutaj trzeba zauważyć, że mamy do dyspozycji zdublowane przyciski i tutaj nie wszystko do końca chce działać tak, jak powinno, chyba że po prostu trzeba mu dać chwilę więcej czasu. Mamy tu 4,3 calowy ekran na 6 calach. Bardzo w sumie przyjemne rozwiązanie. Mamy do dyspozycji 4,5 calowy ekran. Oczywiście to również działa bez żadnych zarzutów. No i dla osób lubiących nieco większe ekrany 4,7 cala. Oczywiście funkcja ta jest przewidziana nie tylko dla praworęcznych osób, ale również dla leworęcznych.
Możemy to zamknąć i przejść do widoku sześciocalowego, czyli do ekranu takiego, jak faktycznie Zenfone 6 posiada. No ale w ustawieniach możemy znaleźć jeszcze całe mnóstwo innych interesujących możliwości, ustawień i funkcji. Jedną z nich jest tryb łatwy, którego również nie kojarzę z wcześniejszych urządzeń Asusa. Jak widzimy, wytłumaczenie tutaj w trybie łatwym dostępny jest przyjazny, intuicyjny interfejs z prostym układem i podstawowymi funkcjami. Włączmy go, by zobaczyć, jak to faktycznie wygląda. No i jak widzicie, urządzenie w trybie łatwym bez żadnego problemu będzie w stanie obsłużyć senior, którego wzrok pozostawia wiele do życzenia, bo mamy tu naprawdę duże ikony i tak naprawdę nie ma tu niepotrzebnych informacji, niepotrzebnych aplikacji. Mamy dostęp do najważniejszych skrótów programów, mamy na ekranie domowym. Jeżeli chcemy dodać jakieś inne aplikacje, możemy to zrobić oczywiście bez żadnych problemów. Tu również czcionki są dużo większe niż w przypadku zwykłego interfejsu. Z kolei już belka systemowa jest z ustawieniami taka sama jak wszędzie indziej. No i to w sumie tyle. Jak wygląda ekran domowy? Również zmienił się w stosunku do zwykłego interfejsu. Mamy tutaj dużą informację o tym, jak odblokować ekran oraz informacje o nieodebranych połączeniach i wiadomościach. No i oczywiście data i godzina. Wyłączmy ten tryb. Ja z niego nie korzystałam, bo nie było mi to do szczęścia potrzebne. Wolałam się zadowolić pełnym interfejsem, ale jeżeli ktoś faktycznie potrzebuje trybu łatwego, czyli na przykład chce dać mamie czy dziadkowi, babci czy komukolwiek do korzystania z tego urządzenia, to jak najbardziej jest to możliwe i no, trzeba przyznać, że Asus wprowadził bardzo fajną funkcję. A to, co mi się rzuciło w oczy chyba najbardziej, to jest, już Wam tutaj szukam, automatyczne nagrywanie połączeń. Jechałam akurat pociągiem, kiedy odkryłam tą funkcję i byłam dość zdziwiona, że coś takiego istnieje. Ale jako że Zenfone to tak naprawdę telefon, tylko że gigantyczny telefon, to oczywiście umożliwia przeprowadzanie rozmów telefonicznych. No i jak widzicie, możliwość ich nagrywania. Możemy włączyć, że wszystkie nagrane połączenia zostaną zapisane w jakimś tam folderze. Oczywiście funkcja ta jest dostępna, ale nie trzeba z niej korzystać. To trzeba o tym pamiętać. Nie wiem, na ile zgodne z prawem jest nagrywanie wszystkich rozmów. Na pewno trzeba informować swoich rozmówców, że jeżeli taka sytuacja ma miejsce, że rozmowa jest nagrywana.
Jak wspomniałam wcześniej, w ustawieniach mamy do czynienia z możliwością ustawienia tego, do czego będzie nam służył również przycisk ostatnio używanych aplikacji, poza przejściem oczywiście do tych aplikacji. No i tutaj mamy trzy możliwości. Zawsze pokazuję ostatnio używane aplikacje, stuknij i przytrzymaj, aby przechwycić ekran, czyli to, o czym mówiłam, lub stuknij i przytrzymaj, aby wyświetlić menu. To możemy oczywiście ustawić według własnych preferencji. Tu również mamy możliwość ustawienia domyślnej lokalizacji instalowanych aplikacji i to też jest dość przyjazna funkcja dla użytkownika, bo możemy wybrać automatyczną lokalizację, preferować pamięć wewnętrzną lub zewnętrzną. I co ważne z punktu widzenia tego, że powoli zbliża się jesień, a zaraz po jesieni nadejdzie niestety zima, tryb rękawiczek, czyli zwiększona czułość dotyku po założeniu rękawiczek. No i oczywiście testowałam to w rękawiczce, całkiem przyjaźnie to działa. Nie można tutaj mieć żadnych zastrzeżeń. Więcej informacji na temat funkcji oferowanych przez Zenfone 6 znajdziecie oczywiście w recenzji tekstowej, która standardowo jest dość długa. Znajdziecie tam również opis aplikacji, które są preinstalowane na tym właśnie urządzeniu oraz opis wszystkich innych funkcji, o których warto wspomnieć, a w tym wideo nie wspomniałam. Ja natomiast za chwilę przejdę do gier, ale o tym, o czym chciałam Wam jeszcze powiedzieć, to jest to, że podczas grania czy dość długiego nagrywania wideo urządzenie lubi się nagrzewać w okolicach obiektywu. No niestety nawet do 41 stopni, 42. Jest to dość znaczna temperatura wysoka. No i odczuwalna dla użytkownika, ale to jest tylko i wyłącznie w okolicach obiektywu. Cała reszta obudowy już nie jest nawet ciepła. W aparacie mamy do dyspozycji kilka trybów. Te tryby mogliście już kojarzyć z poprzednich urządzeń Asusa. Mamy tu tryb automatyczny, który całkiem przyzwoicie radzi sobie z wybieraniem trybów w przypadku robienia zdjęć w różnych warunkach. Cofanie w czasie, HDR, panorama, noc, słabe oświetlenie, selfie, miniatura, głębia ostrości, usuwanie inteligentne z uśmiechem, upiększanie i animacja GIF. Kilka przykładowych zdjęć możecie zobaczyć o, nie możecie, <laughs> w tym momencie. Robione były z różnymi trybami. To był tryb zwykły. Tutaj mieliśmy do czynienia z trybem, już Wam mówię którym, bo nie pamiętam, słabe oświetlenie. Natomiast kolejne było z trybem nocnym robione.
Czy widać jakąś różnicę? No to już musicie ocenić sami. Oczywiście wszystkie zdjęcia, które widzicie w tym momencie, będą dołączone do recenzji w pełnej rozdzielczości. O, tu jest ciekawa sprawa. To jest zdjęcie zrobione z diodą doświetlającą w tych samych warunkach oświetleniowych, co to zdjęcie, które było robione bez diody. Oczywiście tryb automatyczny w obu przypadkach. Co ciekawe, te zdjęcia zrobione zostały trzymając telefon w pozycji poziomej. No a się okazało, że <laughs> wyszły do góry nogami. Nie mam pojęcia, naprawdę zielonego pojęcia dlaczego. Tutaj kilka moich selfie w trybie rysunkowym, bo i taki jest dostępny. Bo trzeba przyznać, że jeśli chodzi o aparat, tutaj trybów mamy całe mnóstwo. Jeszcze w ustawieniach mamy odcienie szarości, negatyw sepie, krawędź, odcień, pikselizacja, komiks, ołówek czy low-mo. Przykładowe fotki oczywiście standardowo w recenzji. Ja tymczasem przejdę do właśnie gier. No a jeżeli macie pytania odnośnie Zenfona 6, ja jestem standardowo do Waszej dyspozycji. No a tymczasem Was pozdrawiam, no i zapraszam do oglądania kolejnych recenzji. Katarzyna Pura, tabletowo.pl.
Damn, it's closed. Hold on.
No problem.
You're ready for some trouble.
Come on, come on.